Orczyki, czyli tak zwane pedały, które sterują nam e, tylnym ogonem, czyli śmigiełkiem ogonowym.
Aha. Dobra, tak popychasz do przodu to, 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 to co to, jakie to, jaki to efekt daje? Jak popchniesz do przodu?
Jak jesteśmy w locie, jak już jesteśmy w zawisie, oczywiście przy starcie będziecie czuli takie wibracje, jak weźmiemy w neutrum, wtedy jest w położeniu takim neutralnym i to ani do przodu, ani do tyłu, ani na bok, ani w lewo, w prawo się nie przemieści, a jak damy lekko do przodu, to będziemy się rozpędzać.
W locie, no. No. Mhm. A, czyli on się będzie jakby po, po, pochylał, tak? Dobra.
Pochylał, tak.
A prawo, lewo to, to co jest...
Przechylamy się prawo lub lewo.
Ale jak się przechylimy w prawo, to lecimy w ten sposób, czy on leci wtedy po łuku?
E, to w zależności, czy jesteśmy w zawisie, czy jesteśmy w locie postępowym, bo jak jesteśmy w locie, to, po, to polecimy na bok, oczywiście to będziemy robić zakręt.
Jak jesteśmy w zawisie, to na bok po prostu polecimy stricte, a w postępowym ruchu łukiem. Dobra. No dobra, to ten, to zasiadamy i lecimy. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy czterysta takiej nie ma jakby różnicy. A to teraz minutę, tak? Tak. No. Dobra, i wracamy podobnym śmigłowcem dzisiaj lecieliśmy dzięki temu szanownemu panu, to on mnie tutaj przywiózł, a można powiedzieć, że mnie przeleciał bez skojarzeń. Bartuś teraz nam pokazuje, w jaki sposób operować y, działkiem zderzakowym.
Tak, działko jest sterowane z pilota, z kabiny. Nie potrzeba wychodzić, nie potrzeba nic robić. Działamy bezpośrednio z kabiny.
Możemy wejść, zobaczymy, jak wygląda joystick. Panie Bartku, w jaki sposób się operuje. O, tutaj, zobacz operatorze.
Włączamy zasilanie i mamy sterowanie lewo, prawo, ale możemy też sobie ustawić do pewnego kątu. Wtedy włączamy oscylacja i ona sobie samo pracuje lewo, prawo.
Dobra. Dobra, lecimy dalej. Dziękuję za pokazanie. Jak już jesteś tutaj, szanowny yy, kierowco, to poprosimy Cię o pokaz sygnałów świetlnych oraz yy, dźwiękowych.
Potrzebujesz planu treningowego? Zainwestuj w moje e-booki. Koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo. To prawdziwy sztos.
Daję, daję. Dobra, le, le, lecimy, le, lecimy, lecimy dalej. Jaką my tu mamy skrzynię biegów? Automat czy, czy manual?
Tutaj tak, automatyczna skrzynia biegów, dwanaście przełożeń, silnik P trzysta sześćdziesiąt, czyli trzysta sześćdziesiąt koni, najnowszy model Scanii, dwudziesty piąty rocznik,
Okej. Dobra, lecimy dalej. Ile, jaki ma zbiornik?
trzy tysiące litrów wody.
Chodź tutaj do nas jeszcze do Katla. trzy tysiące litrów wody, wydajność autopompy.
Tak, dwie i pół tony na, y, tysiąc sześćset na minutę.
tysiąc.